Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, witam w kolejnym odcinku, za... witam wszystkich serdecznie, witam w kolejnym odcinku, no po prostu zagrajmy w kolejny odcinek Vandal Hearts. E, chciałbym zajrzeć do sklepu, czy może mają coś ciekawego dla mnie? Już, że nie. No to nie. Nie będę z wami gadał, jeżeli nic nie macie dla mnie ciekawego. Na sprzedaż. Jednak przede wszystkim chciałbym zobaczyć, co tam ma... Choć nie, chyba wszyscy mieli wyposażenie, pamiętam, że uzupełniałem. No dobra, to w takim razie opuścimy tawernę. No dobra, nie tawernę, tylko całe miasteczko. I udamy się do bramy Bazila, która leży na drodze do więzienia Imperium, które jest naszym głównym celem, ponieważ udajemy się uwolnić. Z tego co pamiętam, Huxleya, Elenę, nie, Huxleya mamy ze sobą, Elenę, Clinta, Boże, Clinta zapamiętałem, bo mi się skojarzył z Clintem Eastwoodem. <clears throat> I kogoś tam jeszcze. Amona, tak jest, pamiętam. No nie sądzę, doszliśmy do ufortyfikowanej bramy, kobieto, więc nie sądzę, żeby chcieli nas tak łatwo przepuścić. Dobra, mamy po prostu ich wybić. <clears throat> Nie będzie to zbyt e, trudne, mam nadzieję. Więc tak, mamy od razu parę kul do wykorzystania i tutaj chętnie bym sobie <clears throat> prowadził kogoś na, ten, na to wzgórze, ale niestety nie mogę. Więc na razie powiedzmy, że ustawimy Diega tutaj. Mój arcymag niech podąży w to miejsce. Będzie osłaniany z drugiej strony przez Asha. I tutaj od razu umieścimy kolejnego naszego wojaka w tym oto chytrym miejscu, ponieważ chcę, by był on osłaniany z każdej możliwej strony przed atakami z powietrza. A chodzi mi tutaj oczywiście o tych bombardierów. No. Więc tak, od razu sobie podniesiemy tarczę na jednym. Gork, nie, nie waż mi się teraz padnąć, paść, bo spadniesz z levelem i to bardzo. Później będą problemy. Mhm. Masz w ogóle szesnasty level. Kurwa, ty masz szesnasty level, Gork, jakim cudem ty wtedy padłeś? Dobra, never mind. Tak czy siak, bardzo chciałbym pobłogosławić broń Diega. Przyda mi się on tutaj. Zwiększymy mu atak.
Mhm, świetnie. I zakończymy turę. Dobra, poczekam na tego cholernego nietoperka, który podleci zaraz pewnie. Mhm, świetnie. No, wiedziałem, już będzie mnie atakował. Jakimś gównem. A ty to ty sobie możesz. Dobra, nietoperek już leci. I chyba nawet powinniśmy go trafić, jak się postaramy. Doskonale. Wykorzystamy też naszego czarodzieja, bo aktualnie ładnie przeciwnik się zbliża do nas. <clears throat> Ale go poranię po prostu. Po dupie dostaniesz, że szok. Tak się wyrażę. Nie, za nisko było. E, ale niestety chyba ten cholerny... A nie, stanął idealnie, dobra. To myślę, że go trafimy bez większych problemów. Zabij tego nietoperza, Diego. Masz buffa na sobie. Dziękuję ci, Diego. Będę musiał go dobić specjalnie przez ciebie zaklęciem. Moglibyśmy się nawet udać tutaj. Chyba tak też zrobimy, bo nie będzie mógł mnie zaatakować tylko od strony drzewa. I Plasma Rift. Świetnie, po prostu potnę całą tą zgraję. Bardzo ładnie. Teraz wreszcie zaczynam pokazywać swój potencjał. <clears throat> Tam magowie. Dopiero od tego poziomu, taki prawdziwy. Świetnie. trzydzieści osiem punktów doświadczenia, całkiem nieźle. W następnej turze wykończymy tą grupkę. Nawet nie będzie z nim problemów. Jest mój kapłan. Chętnie bym cię przeniósł tutaj. Uleczysz yy, Zohara. <coughs> Nie kasłać. Świetnie. Zohar jest teraz broniony, całkiem nieźle. Więc tak, my wykorzystamy aktualnie, wiecie co, zrobimy tak, zrobimy sobie save'a teraz. Ponieważ mam taki szalony pomysł z lekka. Mianowicie chcę wparować Ashem tu do środka i użyć magii ofensywnej. Mniej więcej gdzieś tutaj sobie klapniemy. I Rolling Fire. Oj, nie mogę. No dobra, to w takim razie tutaj. I w tych trzech. Zobaczymy, czy zabijemy ich. Byłoby super, gdyby padli. I dupa. No to mógł być fatalny w skutkach pomysł aktualnie.
No dobra. Mm, teraz natomiast... Więc tak. Zrobimy... Już wam mówię co. Lecimy z tym oto panem tutaj. Tylko najpierw podniesiemy z pomocą Huxleya. Więc staniemy sobie tutaj i podniesiemy atak dla Gorga. <clears throat> Nie wiem, mam nadzieję, że się uda, że przeżyje aż tamto. <clears throat> Bo tak go wystawiłem troszkę idiotycznie. Myślałem, że zabiję go, ale jednak się nie udało. Mhm. Idź teraz tutaj. I zaatakuj z flanki tego żołnierza. Pięknie, sto pięć obrażeń. No ten rozumie, co to damage. I to mi się podoba. Świetnie. Teraz udajemy się tutaj. I bronić mi tej pozycji. Huxley, wejdziesz na górę i zabierzesz skrzynię. Zohar, ty pójdziesz z kolei z drugiej strony i też zabierzesz skrzynię. Diego, ty nic nie możesz zrobić aktualnie. No i teraz modlimy się, żeby Ash nie zginął. <clears throat> Bo jak nie będziesz trzeba wczytać grę. O, Dolana celuję. No, dobra, nowość. Dobrze, że w Dolana przynajmniej. Aż ja po prostu was rozgniotę jak muchy. Rainbow Storm na Dolana znowu. Wow! Dobra. No to może zaboleć. Pięknie. Dobra, no to ci magowie są piekielnie niebezpieczni w stosunku do moich ludzi w pancerzach ciężkich. Jest to pięta achillesowa właśnie tego systemu. Że magów trzeba likwidować jako pierwszych. O, blok. Dobra. Zohar będzie miał z czego levelować. Piękniaż. Dobra, Ashem zabijemy maga. A Zohar powinien wykończyć resztę. Jeszcze skubaniec leczenia będzie na nim używał, no. Dobra, przyznaję, zabolało jak cholera po użyciu wszystkiego, czym mnie walnął. W takim razie Gorng, zabij tego nietoperka. No żeż ty w mordę jeża! No i oczywiście sparaliżowany teraz jest. Cudownie. Dobra, level nabiłeś, to mam cię głęboko w poważaniu aktualnie. Ponieważ e, teraz Zohar powinien pozabijać ich wszystkich, mi się wydaje. Podejdziemy sobie tutaj i użyjemy... Tak jest, trafię wszystkich, których chcę. Czyli tego nietoperka też.
Smutne, że mi Dolan padł. Ale coś za coś. Mhm, świetnie. I teraz gin, ty przebrzydła ściero. Dobra. Najgorsze jest to, że właśnie magowie trzymają się często z tyłu i ciężko do nich dojść. Diego, mógłbyś wykończyć tego kolesia? Byłby miło. Nie, nie mógłbyś. Dziękuję ci. Czy w takim razie moja cudowna kapłanka mogłaby dokończyć? Holy Lightning. szesnaście obrażeń, zadasz mu? Trafił epicki czar. <clears throat> Szkoda, że tylko na jedną osobę. I dobity, cudownie. Dobra, kapłan cię zabił. Pogarda. E, ty, przyjacielu, idziesz na górę. Cure. Dobra, z daleko jest. No w takim razie rzuć na siebie aurę jakąś tam. Czy ulepszenie broni. <clears throat> Mhm, świetnie. Trochę doświadczenia. I co? Został chyba tylko... A, nikt nie został już ciekawy. Dobra, Ashem przejmiemy skrzynię. Bo to oni już nic nie są w stanie nam zrobić. No, ten nie ma many. Spokojnie. Dobra. Aż bardzo cię proszę, idziesz w tamtym kierunku. Chciałem, żebyś się uleczył. No już na spokojnie, weźmiemy sobie skrzynię, nie będziemy musieli się martwić niczym. Mhm, świetnie. Podniesiemy sobie zdrowie, nie, jest, nie są w stanie nas już zabić, więc... Nawet podejdziemy sobie jeszcze naszym Zoharem i powiedzmy, że użyjemy na tobie Dark Star. Magia ogólnie jest bardzo mało efektywna przeciwko innym magom, kapłanom. Oni są dość mocno odporni na to. Za to w ogóle nie są odporni na ataki wręcz, ewentualnie właśnie na dystans, jeżeli się nie obronią. <clears throat> Ale potrafią wytrzymać dość dużo, jeżeli chodzi o takie zagrywki. Dobra, Holy Lightning ponownie, urocza kobitko, tylko byś stanęła tutaj, wtedy go trafisz. On w ogóle zużywa siedem many aż. Taki atak ostateczny. Znaczy, jeżeli faktycznie już nie pozostaje nic innego do użycia, to można użyć kapłana.
I zadaje dość małe obrażenia. Dobra, Huxley. Wejdź ty proszę tu na górę i pchnij, że tą kulę. Pięknie. Możesz do tego rzucić na siebie tarczę. A w następnej turze już pozbieramy itemy i wykończymy resztę. Mhm, świetnie. Koniec. Ten będzie tam spierdzielał. Stary, ja cię ignoruję aktualnie, to wiesz. U, jednak została trochę, trochę many mu zostało jeszcze. Jezu, ma ten heal. pięćdziesiąt siedem to już całkiem dużo. Dobra. Tak czy siak, e, zabieramy z rzeczy. <clears throat> Hmm, mega herb, doskonale. Nie będzie trzeba kupować jednego. Czum, przy okazji Diego, przejdź ty proszę tutaj. I jakbyś mógł tak mocno trzepnąć tego kolesia, byłoby miło. Pięknie, że za czterdzieści osiem może być. I nawet level up. Doskonale. Aż zabierze teraz skrzynię i będziemy kończyć to przedstawienie. Szkoda, że znowu mi jedna postać zginęła. I mamy magiczny gem. Może być. Dobra. Przejdź troszkę tutaj, przyjacielu, i Dark Star na nim. Może coś mocniejszego. Roman Fire użyje, Roman Fire użyjemy. Nie, aj! Nie trafiłem, no. Chciałem dwóch naraz trafić. Źle wcelowałem. Dobra, nieważne. Hmm. Moja droga, idziesz tutaj. Masz jeszcze manę? W zasadzie masz nawet na trochę. Zaatakuj go, jeśli możesz. Siedem mu zostało życia, no. Skubany. Zginąłby, gdybym dobrze trafił czarem Zorana, Zohara. Serio? On jest sparaliżowany, nie może się ruszać. To jest cheaterstwo. I znowu się leczysz? Oj, zaboli cię za chwilę. No, pięknie, minęło. Doskonale, to mija z czasem w takim razie. Dobrze wiedzieć. Eee, Grog, weź tu podejdź. Kopnij sobie ten kamyk. Ten pan otrzymał teraz wyraźnie, że nie chcemy go tu widzieć. Dziękujemy. Masz jeszcze manę? Nie, nie masz zupełnie many. Ale możesz atakować wręcz. To też jest metoda.
I to nawet zadałeś wręcz więcej niż tym swoim Dark Starem. Brawo! Jestem z ciebie dumny. Dobra, zejdziemy sobie tutaj. Przede wszystkim uleczymy naszych kompanów wszystkich. Ty dostaniesz doświadczenie. Mhm, świetnie. I tak. E, moja urocza asystentka pójdzie sobie tędy. I niech użyje Holy Lightning ponownie na tym bomberze. Nie wiem, nie wiem jak ich nazywać. Zaraz zobaczymy ich nazwę. O, trzydzieści dziewięć już trochę lepiej. Jak się nazywasz? Granadierzy, dobra. Aż ty coś możesz jeszcze zrobić? Możesz. To ty sobie rzuć na siebie leczenie. <clears throat> Może byś miał tyle szczęścia, że akurat dostaniesz na tyle doświadczenia, że awansujesz. I jak zawołał. Pięknie. Jak znalazł znaczy. Doskonale. Masz osiemnasty level. To już naprawdę niedługo, ludziska. Będziemy mieć drugo poziom, trzecia w zasadzie, trzeci poziom zaawansowaną postać. Mhm. Dobra, wygrana. Szkoda, że nam Dolan padł. Będzie troszkę do tyłu z expem. A to była bardzo prosta bitwa. Głównie dzięki Zoranowi. <clears throat> O, i narada u Diega. No nie Diega, tylko Dolfa. Mhm, ten kamień pochodzi z miejsca, gdzie narodził się wszechświat. No ciekawe. Jest odłamkiem oryginalnych płomieni Judgment wyroku? Płomienia ostatecznego, coś takiego chyba to się tłumaczyło. Świetnie! Szaleńcy są w posiadaniu kamienia, który jest w stanie zniszczyć świat. Normalna fabuła gry, fantasy, anime, akcji R P G, J R P G, Japonia. Murzyn! <laughs> Użyć kamienia przeciw, przeciwko nim!
<clears throat> Czyli będą jeszcze poszukiwać jeszcze pierścienia pewnego. No dobra, wracamy pewnie teraz do naszej wesołej gromadki. Nie, Kira. A ta wspomina Clint'a. Po trzech latach. Co zrobili twojej rodzinie, Kira? Ta, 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 gadka o piękne, pięknych słowach i czynach. Ale do niczego nie dążysz, Dolph. Jesteś szalony. Dolph wykona niedługo swój ruch. No dobra, zobaczymy, na co go stać. I pojawił się wreszcie Kseno. Szycha na usługach Dolpha.
Kseno jest głównym magiem dla Dolfa i w zasadzie to on stoi za wszystkimi tymi przyzwaniami dziwnych istot, jak na przykład te zbroje na początku, które nas zaatakowały, gdy pierwszy raz spotkaliśmy Szkarłatną Gwardię. No dobra, my w takim razie powinniśmy się udać do Reed Highway. Jakiejś autostrady, najwidoczniej. E, nie, do jakiegoś, jakiegoś szlaku, który jest nazwany Reed. Mm, ale tutaj, ludziska, podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Vandal Hearts. No, hejka!